Klub Jeździecki Lalin wystartuje na Bizet. Przygotuje się Ardito W.
Znowu kurde tą głowę do góry zadziera, nie?
Bizet to dziewięcioletni wałach szlachetnej półkrwi. Po Kordę, matka po Judex.
Co zrobił taką woltę?
Nie pasowało mu.
A już mam punkty za to?
No, no.
No, dzisiejsza koncepcja jest dobra, nie? Myślał, myślał i wymyślał.
No i na czysto przejdzie. Uuu, brawo!
Cztery punkty w parkurze i dwa za przekroczenie normy czasu. Czas przebiegu za